Siemano koniaru i koniarzu, dzisiaj gramy w Wild Horse Island. Polecaliście mi bardzo tą grę, jeśli chodzi o Robloxa. No i bardzo, bardzo, naprawdę chyba z dwadzieścia komentarzy było o konkretnie tą grę Wild Horse Islands. Oczywiście te inne też będę próbowała, które mi podsyłaliście. No bardzo mi się grafika podoba, więc klikamy play. Zamelduj się z Larrym handlarzem. Okej. Nancy. Rozmowa. Ej, ale już mi się podoba, już mi się podoba. A, że musimy złapać konia. Pomogę. Co mam zrobić? Dziękuję bardzo. Będziesz potrzebować lasso, aby go chwycić. Okej. Weź ten kombajn, użyj go, aby zebrać trochę drewna pobliskiego drzewa. Przyjdź do mnie, gdy go załatwisz. Okej. Dobra. Czyli mamy złapać dzikiego konia, ale zanim w ogóle przejdziemy do tego dzikiego konia, w ogóle moja postać jest jakby taka wyższa, nie wydaje wam się? Bo mi się tak wydaje bardzo. To oczywiście chciałabym jak zawsze podziękować moim trzem ostatnim subskrybentom, moi drodzy, a tym razem są to Małgorzata Zdunek, Horse Girl oraz Paweł Young. Jeśli chcesz mieć możliwość znalezienia się w kolejnej liście na kolejnym odcinku, to pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał oraz kliknąć w dzwoneczek. Oraz dziękuję oczywiście moim wspierającym, którzy właśnie wam się wyświetlają na ekranie. Jeśli ty chcesz do nich dołączyć oraz na przykład dołączyć do mojego klubu, to oczywiście na dole masz przycisk wesprzyj, a my już przechodzimy do odcinka. Dobra, mamy kilof i z tego co zrozumiałam, najpierw musimy właśnie drzewo łupać. Tutaj przynajmniej są w ogóle polskie napisy. Jak na razie jest dobre tłumaczenie, ok? To nie jest pozwól się, które mieliśmy ostatnio. Rzemiosło, lasso, rzemiosło. Aha, ja zrobiłam lasso z tego. O! Ja chcę tego! Ja chcę tego! Ja chcę tego z dupą! Ja chcę tego z tą derką! O tak, tak, tego z derką chcę. Za blisko? Nie! Chcę tego. No capture one of these horses. No jak ja mam to... Jak się rzuca lasem? Ja chcę tego, ja chcę tego, ja chcę cię, ja chcę cię! Ty jesteś mój. No prawie już go złapałam, patrzcie. A ja muszę być blisko niego! A Palosa to jest, no właśnie! Tak myślałam też. Piękny jesteś, ogier. Dobra, i co dalej? Jedź. <gasps> Mogę jechać! Oj Boże, on jest piękny! Kocham tego konia. On też skacze. Cudowny jest. Pogadaj z Nancy już, już. A, jak się hamuje? On dębuje czy coś? Ja mam ten kilo w ogóle tutaj. Dziki koń Nancy. Nancy miała dzikiego konia na swojej wyspie. Nauczyła się zbierać, tworzyć i łapać konie i chwytać go dla niej. Pozwoliła ci zatrzymać go dla twojego myśli. Nawet dała ci darmową angielską bryłę? Co to jest bryła? Dobra, wiecie, cofam to, że tłumaczenie jest okej. Co to jest angielska bryła? Czy chodzi o boks? No matko, ktoś tutaj ma Palomino. Też ładny jest, ale ja kocham mojego Apollosa. Boat Captain. He will take you to the mainland. Okej, muszę iść do jakiegoś chłopa. Ale tutaj mam wszędzie strzałki, więc mogę szybciej jechać? Ale podoba mi się, podoba mi się, jak na razie. A, tu jest tak kapitan. Właśnie ja tak pomyślałam, że kapitan, że chodzi o takiego kapitana na morzu, ale tutaj nie widziałam nigdzie żadnej wody, ale tutaj faktycznie jest. Chcesz wypłynąć?
Wybierz wyspę na mapie, a ja popłynę tam łodzią, okej. Dobra, płyńmy, ale gdzie ja mam płynąć? W ogóle co ja mam robić? Ja na pewno mam... Nie no, kazali mi płynąć, no to... Uuu, to jest fajne. A, ja mam chyba do tej płynąć. Żegluj na ląd, mogę cię tam zabrać za darmo. Tak, dobra, lecimy. Czy płyniemy <laughs> praktycznie? Witamy na wyspach Dzikiego Konia. Odwiedź plac miejski, aby znaleźć Larry'ego. Kup wszystko, co masz na sprzedaż. Znajdziesz też Steve'a. O, tak jak farma Steve'a. Kiedy będziesz gotowy, będziesz trenował statystyki twojego konia. O Jezu, ja chcę... Tak, ja chcę trenować mojego konia. Szukaj Hogana w stajni, on zawsze ma inne konie na sprzedaż. Możesz znaleźć dzikie konie na całej wyspie. Użyj lasu, aby je schwytać. Okej, czyli mogę dzikie konie też łapać dalej. Odwiedź rybaka. Jeśli masz jakieś pytania, odwiedź szalę. Dobra, chyba ogarniam. Ten krajobraz nie jest aż taki piękny, ale ten koń mi się podoba. Przeszkoda! Przeszkoda! Wow! Ej, mój dziki koń tak umie dobrze skakać, nie wiedziałam. A nie, czy on się zmęczył? Don't. Nie męcz się. <gasps> Jaskinia? Co tam jest? Ej, to jest strasznie dużo rzeczy do zwiedzenia, naprawdę. Tam jest plaża. Jak można go nazwać? W ogóle nie wiem, jak można zmienić mu imię, tak samo jak w tamtej grze. Ej, możemy się pławić. Free tokens available. Jakieś darmowe tokeny. O! Mogę pływać z moim koniem. O, patrzcie, woda zniknęła. Woda zniknęła, mój koń całą wypił. Uuu, dziki koń. Czy to jest dziki koń? Który jest podobny do mojego... Też jesteś ładny. Nie bój się. Też jesteś Apalosem, ale dobra, nie będę samych Apalosów chyba kupować. Znaczy kupować, łapać. A czekajcie, jak w ogóle mogę zejść z konia? Aha, o! Mam jakieś tokeny, dobra. Coconut? Pełno pysznego mleka, boli jeśli uderzy się w głowę. <laughs> Zatrzymaj jazdę? Aha, no dobra. O, on idzie za mną! How cute! O, dawajcie, y, palmę. A nie, to jest palma? Nie, to, to było drzewo zwyczajne. Ja chcę palmę ściąć. A mogę zebrać to? Tak, zbierz to. Później to sprzedam. A mogę to rozwalić też? Mogę! Koń, odsuń się, bo walę ci w dupę, nie widzisz? On <laughs> nawet podskakiwał. Co mogę jeszcze rozwalić? U, mogę przywiązać tu konia. Dobra, lecimy. Jakby w prawdziwym życiu to istniało, to ja bym mogła się przeprowadzić tu naprawdę. O Jezu, deszcz zaczął padać! Jak w Minecrafcie tutaj też pada deszcz? Zobaczmy, jakie są koniki. <gasps> Fiord! Oni mają fiorda! Na sprzedaż. O Boże, ten koń też jest cudowny. On leży! On leży! How cute! Fiordzik też jest śliczny. <gasps> Źrebak! Tu są źrebaki! O kurde, bele, czekajcie, co? Ale to jest za robuxy, tak? Boże, co się dzieje? Co się dzieje? No, za robuxy można sobie kupić wóz. Dobra, to chyba mogę sprzedać rzeczy. Chcesz kupić lub sprzedać? A, kup. A co można kupić? Czaprak? Brzydki jest ten czaprak. Dobra, czekajcie, to ja sprzedam w takim razie. Wybierz. Dobra, sprzedaj to. Ja bym chciała wiedzieć, gdzie się kupuje sprzęt dla konia. Boże, koń, stój! Ej, a co tu jest? <gasps> Można to zebrać! Mam za darmo. Sianko. Trener konia! Czy chcesz trenować konia? Tak, ale ja chcę sama wytrenować. Bo ja nie wiem, czy to nie są takie usługi jak w Star Stable, że za hajs ci trenuję, a ja chcę sama go trenować. Jak trenować konia? Uuu, siwy! Ja chcę siwego.
Noś. <gasps> Potrzebuję... Nie, już nie wiem, czy ja mam lasso. <gasps> On się położył, ten koń! Jezus, on czeka na nas. To jest znak dla nas. Wyposaż. Gdzie jest ten koń? Chodź tu. dwanaście? Nie, on potrzebuje dwanaście aż. Ja cię chcę, koniu. Nie brykaj! No i co? Aha. Czek, wypłata. O, dostałam wypłatę. Nie wiem za co, ale dostałam wypłatę. Nice. Dobra, ten koń aż tak nie ucieka. Da się go złapać. Jest! Mamy! Szary, to nie jest szary. Leniwy? Czemu on jest leniwy? A no w sumie sobie leżał, ale kocham go i tak. Zmień nazwę! Dobra, możemy go jakoś nazwać. Dobra, to jest ona. Dobra, to ja chcę wiedzieć, jak trenować konia. Powiedz mi. Możesz zdobyć P D i poziomy przez zbieranie zasobów, zdobywanie koni, tworzenie przedmiotów, wykorzystywanie... Aha, okej. Jak mogę znaleźć questy? Większość wysp ma kogoś, kto da ci zadanie. Poszukaj ikony czerwonej książki na mapie lub na świecie i porozmawiaj z osobą. Dobra, na mapie czerwona książka. Ej, czekajcie, czy ja mogę zmienić tutaj nazwę mojego konika? Mogę! Nazwiemy go Kapi. Nie wiem, czemu po prostu Kapi. Tamten będzie stary, ale ten jest Kapi. Czerwona książka. Tu jest. Jezu, tu daleko. Gdzie ja jestem? Chociaż w sumie szybko idę po tej wyspie. Dobra, idę do tej książki w takim razie. Boże, ten koń też jest cudny. Dobra, chodź tu, koniu. Ile masz tego? szesnaście. To są konie, to jest gra w konie, mamy łapać konie. Wild Horse Island. Im więcej koni, tym lepiej. Jak, jak on spierniczył teraz? Co jest? Mam! O, odblokowałam nową wyspę! O, to jest klacz w ogóle. Dobrze, to nazwiemy ją... Jest deszcz, nazwiemy ją Rain. Tak jak ta dziewczyna Mustanga. Dobra, lecimy do tego zadania, które tam było gdzieś. Mój koń wjedzie tam na górę? Dasz radę. Kapi, dasz radę. Wow. Czy to ty masz dla mnie zadanie? Ryba nie gryzie dzisiaj. <laughs> Ryba nie gryzie dzisiaj. O Jezu, jaki zarąbisty koń. Nie dziwię się, że ona go łapie. Najpierw ryby nie gryzą, a teraz nawet nie ukończyłeś mojego zadania. Przyjdź do mnie, kiedy je skończysz. Ale, ale ja nie rozumiem, jakie jest twoje zadanie w takim razie. W ogóle mój koń oba jest głodny. Ale to ryby nie gryzą i co, ja mam ci pomóc te ryby łowić? Tam jest wodospad? Ej, a coś się stanie, jak spadnę? <gasps> What? What? Ja nie umarłam? <laughs> Co się stało? Dobra, najgorsze jest to, że muszę tam wrócić, tak czy siak. Drewno, darmowe drewno. Kokos! Zbierz kokos! Dostałam kokosa! Czajcie to? A to jest jakiś liść. Zbierz liść. Nie mogę tego... Ten kamień, halo. Chyba go nie mogę. Ale mogę zebrać kokosa, którego już widzę. Wygląda trochę jak kupa. Ciekawe, czy w tej grze konie robią kupę. O! Zdobyłam chyba nowy poziom. Jezu, tam ten koń też jest ładny. Czy ja mogę na tym koniu mieć to lasso? Tak swoją drogą? Chodź, koń. <gasps> Tam jest wyścig jakiś. Koń, chodź, jesteś cudny, jesteś cudny. Ja jestem jak kowboj teraz, ja mogę tak serio go łapać, tego konia. Jest podobny do Kapiego, no ale jest cudny, jest taki kasztanowaty. Ja się zastanawiam, czy im więcej ten koń ma jakby złapań, czy on jest wtedy jakby trudniejszy, znaczy pff, lepszy w trenowaniu i tak dalej. Independent, niezależny, ogier. Ja wiem, jak go nazwę. Nazwę go Zygzak. Pętla. Dawajcie wyścig mi w takim razie. Start the main loop race. Yes. Aha, to już?
Mam nadzieję, że ten mój koń coś dostanie za to, ale podejrzewam, że tak. Ten wyścig chyba nie jest jakoś wymagający. O nie, mój koń. Energia mu się zmniejsza. O, czek, wypłata za aktywność. Uuu. No i za to mogę dostawać hajs w tej grze. No w porównaniu do S S O to trochę nudne są te wyścigi, to fakt. Przeszkoda! Teraz przeszkoda. Dobra, zwolnij, bo nie skoczysz zaraz. Coś mi się wydaje, że ten wyścig może bardzo długo trwać. <gasps> Tam jest siwy koń, tylko że taki siwy, siwy, taki praktycznie biały. Uuu, tam jakaś elita widzę jeździ. Ej, ja chcę sobie zrobić sprzęt, może sprzęt mogę zrobić jakoś sama. Wow. Siodła. Uuu, potrzebuję skóry. A skąd ja mam wziąć skórę? O, ej, może się ich zapytam, skąd wziąć skórę. A, oni mówią, dobra. O, buy it, okej. Dobra, czyli musimy kupić u Larry'ego tą skórę, jak chcemy siodło. Ej, ale dobrze wiedzieć, fajnie, fajnie, ale ja myślałam, że to jest jakiś polski serwer i są Polacy tylko. Ćwierć konia. Naprawdę jest napisane ćwierć konia. Jezu, ale ona ma cudnego tego konia. Czy to jest Larry? Czy ja dobrze pamiętam, że to jest Larry? Tak, to jest Larry. Stój, koń, co ty robisz? <gasps> Jaki słodki koń! To wygląda jak jakiś Island czy coś. Ladder. Ladder. Mogę kupić dwa, czy nie mam tyle hajsów? Mam tyle hajsów. Bo ja nie wiem, czy ja co mogę sprzedać, więc najpierw sobie zrobimy to. Sprzącior. O nie. A skąd mam linę wziąć? Też muszę u niego kupić. A, potrzebuję trzech skór do tego. <laughs> Jesus Christ. Ktoś jedzie tym... Kurde, do, do siodła potrzebuję dużo tej skóry. Widzę, że tu się trochę taki Minecraft odwala, <laughs> jeśli chodzi o to. Noś. Dobra, ale mamy o głowie. Nie jest tak źle. A jakbym chciała zmienić sobie teraz konia? Bardziej pasuje w ogóle do mnie ten koń, mam wrażenie kolorystycznie. Ale dalej nie wiem w sumie, jak zrobić te zadania od tamtego gościa. No nic, ja będę zbierać teraz zasoby. Zobaczę, może mi się uda zrobić tamto zadanie jakoś. Jezu, on trzyma lampion, ten koń! O, polowanie na padlinożerców, zadanie ukończone. Nie wiem, co zrobiłam, ale ukończyłam zadanie, więc spoko. Okej. A tu mogę jeszcze jedno? Wygląda na to, że straciłem moją zwalczącą boksy, kiedy eksplorowałem ląd. Czy możesz go znaleźć i przynieść mi go? Nie wiem, co mam <laughs> znaleźć. Nie wiem, co mam znaleźć, bo to tłumaczenie dość było trudne. O, to nie jest to? Nie, to jest blackberry, a nie, to są jedzonko. Jabłko! Nie uciekaj, jab... Dobra, nieważne. Ja nie spodziewałam się, że taka dobra fizyka będzie w tej grze. To jest taki fajny koń. dwadzieścia sześć? Dobra, damy radę, chodź tu. Trudny teren sobie wybrałeś, koń, w ogóle do przebywania, tak szczerze, ale chcecie, bo jesteś taki... O nie! Znowu będzie ogier. Nie, nie, nie mów mi nawet. Dobra, akurat się zablokował, więc będziemy mieć łatwo go złapać.
Fuck this shit, I'm out.
No tak, poszedł co tam. Boże, koń, no chyba si...
Ten, co się cofa, takie don't. Drzewo cię zatrzymało, gościu. Dobra, easy going. Zmienimy mu imię na Silver może. Ciekawe w ogóle, że się da tak w tej grze skakać. No, to myślę, że do wszystkich celów jest git. Mój koń ma siodło, moi drodzy, udało się. Czaprak to chyba muszę mieć tą... No muszę mieć tkaninę. A nie mam tkaniny i nie wiem, gdzie kupić tkaninę. No na pewno nie u tego gościa.
A few moments later.
To jest tkanina! Czekajcie, to, to jednak mogę. Okej, nasz konik ma czaprak już też, który wydaje mi się, że do niego fajnie pasuje. Jest bardzo fajnie, udało się, Jezus Maria. Akcesoria, oho. Ale tutaj jest wszystko drogie. Dobrze, więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak widzicie, Zygzak ma pełny outfit. Koniecznie mi piszcie, jakie chcecie, żebym jeszcze gry z Robloxa o koniach przetestowała. Może później jeszcze wrócimy do tych gier, które już grałam. No a ja oczywiście jak zawsze przesyłam wam gorące pozdrowienia.